Proszę Państwa, teraz zadzwonimy do Kasi Stro- Stróżyk w sprawie mopsu i jak i zakładu psychiatrycznego. Halo, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, Artur.
E, ja w sprawie, bo powiedziałaś, że chciałabyś porozmawiać na temat e, mopsu i sprawie tego, i sprawie, że, że chcieli, że chcieli cię wysłać do psychiatryka. O co chodzi mniej więcej?
E, tak, tylko czy my już na żywo jesteśmy w internecie, czy to
Y, nie na żywo, ale będzie to na YouTubie.
Ale już nagrywasz, tak? Czy jeszcze nie?
Tak. Tak, nagrywam.
E, dobrze, więc ja mam, słuchaj, tutaj pismo jeszcze z tego mopsu.
Yy,
To wystarczy, że przeczytam, tak? Bo tu wystarczy przeczytać, zacytować. Ja chciałam z Zofią Filipiak, żeby ona taką rozmowę ze mną przeprowadziła, bo ona w tym temacie, wiesz, mopsy i jak e, z psychiatrą współpracują i ludzi w Polsce posyłają w taki sposób silny do, do szpitali psychiatrycznych. No ale jak wiesz, Zofia Filipiak, jakoś ciężko mi jest się z nią skontaktować w ostatnim czasie, więc fajnie, cieszę się, że, że ty się zdecydowałeś, wiesz, że to w końcu powiemy. Niech ludzie wiedzą.
a w jakiej sprawie? Znaczy, o co chodzi z tym mopsem, bo ja nie do końca wiem. Yy,
No moją historię to chyba znasz. Ja powiedziałam u Jana Bogusławskiego pod tytułem Psychopaci mówią o nas psychopaci na YouTube. Tam około dwóch tysięcy prawie wyświetleń. Także ja tam powiedziałam w skrócie, jak przebiegła moja pierwsza w życiu wizyta w poradni Pogoda Ducha w dwa tysiące trzynastym roku, jak ja zostałam potraktowana, tak? To wiesz mniej więcej, tak?
mhm. Tak, wiem.
W jaki sposób zostały mi leki podane później przez moją mamę, <laughs> bardzo, bardzo niebezpieczny lek, yy, to jest psychotropowy, olanzapin. I w ogóle to jest jakoś trudno to wytłumaczyć, dlaczego akurat ja zostałam w tak brutalny sposób potraktowana jako pacjentka. Zwykła, wiesz, ja miałam wtedy lat trzydzieści sześć, zwykła kobieta z depresją, która się zwróciła o pomoc do poradni. Dlaczego ja zostałam akurat w tak brutalny sposób potraktowana, tak? Że leki zostały mi podane bez mojej wiedzy, bez mojej zgody, przez moją mamę. Dlaczego akurat taki lek psychotropowy, silny, niebezpieczny? W Polsce jeszcze tak się o tym nie mówi, ale jest w języku angielskim, bo to jest quiet olanzapine. Jest Można zobaczyć, co to robi, te leki, co one robią z człowiekiem. To to się tak nie podaje, słuchaj, pacjentce, która, <laughs> która się z depresją zwraca, y, jeszcze test psychologiczny. Na początku dostałam do zrobienia, tam z tamtego samego dnia w pokoju obok, trzysta pytań i doktor Ewa Staszewska odmawiała mi później w ogóle okazania. Ja nigdy nie widziałam, jaki był wynik tego testu, wiesz, trzysta pytań, tak? Na początku dostałam test do rozwiązania i po dziesięciu minutach, bo myśmy od razu weszły do pokoju obok, bo moja mama tak nalegała, też do doktora Ewy Staszewskiej, e, byłam postraszona policją, tak jak powiedziałam u Jarka, odmówiła mi okazania wyniku tego testu psychologicznego. No i mi oznajmiła, że ja mam schizofrenię, tak? A już od, od tamtego czasu w moim życiu zaczął się dziać, to był ciąg traumatycznych zdarzeń, tak? Jakby jeden układ właśnie powiązany, tak? Rozumiesz? To jest długa historia, dla mnie też to jest ciężkie. No.
No tak, no tak. Yy, I co? I nadal cię nękają psychiatrycznie, czy jak to jest?
Nie, no ja już bym sobie nie pozwoliła na to. Ja tutaj e, właśnie w ręku trzymam Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. To było w roku, to jest nawet data, drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego. E, przeczytam, bo tu są ważne dowody w sprawie, więc mnie to zastanawia, dlaczego Zofia Filipiak się ze mną nie kontaktuje, jeżeli ja mam ważne dowody w sprawie, o których ona też, e, też ujawnia, prawda, tę historię.
Raczej ja nie mam nic do Zofii Filipiak, ale yy, ona sama się według mnie niszczy, jeżeli ona zaprasza tych e, aborcjonistów, e, L B G T i tak dalej, e, tak jak nasza, tak jak nasza, bo ty przynależysz do nas, e, jednak mówi takim ludziom stop, bo to są zazwyczaj agenci systemu, tak jak próbował, tak jak próbował to Tanajno, e, taki Biedka, czy już, czy już Zofia to próbuje i to oni zostali zniszczeni po prostu e, w, e, nie o tyle fizycznie, co organizacyjnie. Są, są, są rozwalani od środka tak naprawdę. Nie, nie możemy dawać podzia- ponad podziałami. Co ty myślisz o takiej, do, o takiej inicjatywie, żeby raczej rozsądnie i żeby być ostrożnym z tymi...
Tak, ostrożnym, dokładnie jak mówisz, ja już, to nie tylko ja, wiesz, z moimi znajomymi co obserwujemy, to, to już naprawdę ograniczone zaufanie mamy właśnie do takich postaci jak Zofia Filipiak, takich jak tu wymieniłeś te postaci, które miały niby pomagać, a się okazuje, że <laughs> ich działania są takie, takie nie do końca jakby jasne. Dobrze, a to ja może przeczytam tylko, co oni tu napisali, jak oni mnie chcieli wówczas na jakiej podstawie. To jest dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wejherowie. Eee, tak, wnosi o rozważenie możliwości skierowania na przymusowe leczenie psychiatryczne bez jej zgody uczestniczki Katarzyny Stróżyk No i tutaj uzasadnienie. Tutaj nie wiem, czytać też to zgodnie z artykułem, to też ustawy pierwszej, artykuł dwadzieścia trzy, ustawy pierwszej, artykuł dwadzieścia dziewięć, ustawy pierwszej, punktów pierwszej, drugiej, ustawy o ochronie zdrowia psychicznego wnosi o rozważenie możliwości skierowania na przymusowe leczenie psychiatryczne bez jej zgody pani Katarzyny Stróżyk. Istnieje podejrzenie, iż pani Katarzyna Stróżyk jest osobą, która w sposób niewłaściwy funkcjonuje w środowisku oraz nie zaspokaja swoich podstawowych potrzeb, głównie dotyczy to sfery medycznej. Jednak dzięki ostatniej wizycie w N S O Z w Rumi, w poradni zdrowia psychicznego, doktor, nie wiem, czy ja tu mogę nazwisko wymienić, czy nie, nie mam.
Jest lekarzem, więc ona, więc ona już bra, więc ona jeżeli wybrała taki zawód, lekarza zawód nie obejmuje sfery prywatnej.
Dobrze, to przeczytam nazwisko. U doktor Schroeder została postawiona diagnoza psychoza maniakalna. Wcześniej jednak była pod opieką N S O Z Pogoda Ducha w Wejherowie. Jeden, i to jest właśnie bardzo ważne, jeden z lekarzy, psychiatrów stwierdził, iż wyżej wymieniona jest osobą zdrową. I tutaj, jeżeli mogę, to wytłumaczę, to ten jeden z lekarzy, psychiatrów, który stwierdził, iż ja jestem osobą zdrową, to jest tutaj autorytet znany, to jest wspaniała doktor Kamińska, ona już jest na emeryturze, do niej zawsze były kolejki. Ja później, jak zostałam tam, yy, to było z polecenia, chyba ktoś mi polecił i ja już później, a w tej samej poradni, w tym samym gabinecie, yy, poszłam do doktor Kamińskiej i z ręką na sercu ci mówię, Artur, że ta doktor, ona krzywdy by mi nie zrobiła. Ona naprawdę poświęcała godzinę czasu, siedziała po godzinach, bo z Gdyni dojeżdżała, po godzinach, e, wysłuchała każdego pacjenta, jak widziałam w kolejce, każdemu poświęciła tyle czasu, ile potrzeba i ona by nie, nie, nie potraktowała w taki sposób, jak ta druga doktor, która wiesz, y, doktor Ewa Staszewska, która mnie tak potraktowała. I to jest ta doktor, i tutaj Jan Marczyński to też właśnie potwierdzi, potwierdzić mógłby, potwierdza, bo on to mówił mi, że doktor Kamińska to naprawdę tutaj lokalnie u nas, w Wejherowie i w okolicy, to był bardzo uznany autorytet, z którym się y, każdy tutaj, nawet instytucje wszelkie liczyły, tak, z jej zdaniem, z jej opinią. Więc tutaj było zdziwienie też Jana Marczyńskiego, dlaczego oni tutaj w MOPS-ie w ogóle nie uwzględnili opinii doktor Kamińskiej, która ja mam to, jakby pamiętam, że dała mi właśnie to zaświadczenie, że ja jestem osobą zdrową, bo oni mnie właśnie, jak byłam na tym kursie biurowym aktywizacji zawodowej, to oni wymusili na mnie, <laughs> tak oni mnie potraktowali, że ja prawie udaru tam dostałam.
właśnie przez M O S to było organizowana, to miało być projekt aktywizacji zawodowej, gdzie ja byłam uczestniczką, to oni wymusili na mnie jeszcze, oni już mieli też takie zaświadczenie od doktor Kamińskiej, to oni jeszcze raz wymusili, że aż to jest w ogóle traumatyczne, a to później powiem jak to było szczegółowo, ale doczytam dalej. Jeżeli wyżej wymieniona jest osobą zdrową. Natomiast inny stwierdził u niej różnego rodzaju zaburzenia, które będą stanowić załącznik, pismo od przychodni lekarskiej N S O Z Pogoda Ducha. Czyli ten inny lekarz, który stwierdził u niej różnego rodzaju zaburzenia, to jest doktor Ewa Staszewska. To jest ta doktor, która w roku dwa tysiące trzynastym w październiku, gdzie moja mama była też ze mną, gdzie mnie tak potraktowała w tak okrutny sposób, strasząc mnie policją, traumatyzując mnie, wydając receptę mojej mamie, a mama zaczęła mi lek, słuchaj, psychotropowy, olanzapin podawać w soku grejpfrutowo-pomarańczowym, bez mojej wiedzy. I tak mnie potraktowała doktor Ewa. I tutaj na tym piśmie, co trzymam w ręku z mopsu, to jest napisane czarno na białym. To jest po prostu taka bezczelność i to, co oni chcieli ze mną zrobić, że chcieli mnie wysłać, to ja się przeraziłam, ja się przestraszyłam, bo ty dobrze wiesz, co oni robią w tych szpitalach, a ja myślę, że to mogło być celem uciszenia mnie, uciszenia.
A w jakim, a dlaczego chcieli cię uciszyć?
Gdybym ja... Słucham?
Dlaczego chcieli cię uciszyć?
No, ja się domyślać tego mogę, bo z tego to wynika, tak?
Ale jakieś podejrzenie mia- masz z jakiej przyczyny?
Zresztą na przykład to, co u Jarka Bogusławskiego powiedziałam, w jaki sposób ta wizyta przebiegła, tak? Wiesz, takie osoby, to oni już wtedy takich pokrzywdzonych pacjentów, no to raczej będą próbować uciszyć, tak? To jest logiczne, żeby nie mówiła, nie powiedziała. No przecież to było, dla mnie też do tej pory, wiesz, nie jest to tak traumatyczne w ogóle, to co oni tutaj powypisywali w tym dalej, może przeczytam takie fragmenty. A jak to było z doktor Schroeder w Rumi, to było tak, że ja będąc pewnego dnia na prokuraturze w Wejherowie, kiedy tu miałam zdarzenia y, traumatyczne raz po raz, to nie było jedno zdarzenie, to było ciąg całych zdarzeń. Y, I ja byłam na prokuraturze to zgłosić i poznałam taką panią, z którą się później bardzo zaprzyjaźniłam. To pani mieszkanką jest również Wejherowa. Się okazało, że mieszkała, wynajmowała w bloku obok, moja sąsiadka. I ona mi się zwierzyła, że ona również jest bardzo poturbowana w sensie psychicznym w Wejherowie. To już pani na emeryturze, pani bardzo dobrze wykształcona, bo ona była polonistką, ona w Gdyni uczyła w renomowanym liceum. Tutaj trafiła do Wejherowa jakieś, no, jakieś osobiste powody. I bardzo była też w Wejherowie, podobnie jak ja, pokrzywdzona.
I ta pani właśnie, tak się złożyło, że ona w Rumi, w Rumi korzystała z porady psychologa i ona mnie tam pokierowała. Powiedziała, no to Kasia, bo jak tutaj, ja wtedy nie miałam zaufania już więcej, żeby iść w Wejherowie do poradni Pogoda Ducha w tamtym czasie. Ona mnie pokierowała, Kasia, idź do Rumi, tam no może nie jest jakoś wspaniale, ale jest na pewno lepiej niż w Wejherowie. Zobaczysz, jak tam będzie. No i dlatego ja poszłam do Rumi i tutaj, i doktor Schroeder, bo jak ja pamiętam, ta doktor, ja powiedziałam jej to samo, co u Jarka Bogusławskiego, dosłownie tam ze dwadzieścia minut w skrócie, jak ta wizyta przebiegła w dwa tysiące trzynastym roku, co mi zrobiono, jak mnie straumatyzowano. I ona, i słuchaj, ona uznała, psychoza maniakalna, to jest, mówi, ręka rękę myje, tak? Jeden zbrodniarz drugiego zbrodniarza chce kryć, prawda?
Tak.
Ja bym tak to nazwała.
Tak, tak faktycznie jest. Tak faktycznie jest. Bo chciałaś coś jeszcze powiedzieć, chciałaś coś jeszcze przeczytać.
No właśnie, bo tu jak dalej doczytam, to jest tak. Jednocześnie w rozmowie z pracownikiem socjalnym stwierdziła, że nie uznaje swojej choroby i nie będzie kontynuowała leczenia psychiatrycznego u doktor Schroeder. No wiadomo, że byłam zaniepokojona, tak? Uważa, że dotknęła ją jedynie depresja. Ponadto należy tu nadmienić, że leki nie były nigdy przyjmowane. Więc to, to jest po prostu, to jest dosłownie mi aż słów brak. Jak M O T mógł tu takie zdanie napisać? Ponadto należy tu nadmienić, że leki nie były nigdy przyjmowane. Słuchaj, ja byłam struta lekami, ja mam na to y, dokumentację z Akademii Medycznej, gdzie mnie tam zrobili taki detoks właściwie, bo że ja mam na to dowody, bo ja byłam, jak mnie Ewa Staszewska, doktor, to jest struła w taki sposób, jak ona, gdzie ja mam w papierach, tak, gdzie ja miałam od samego początku bardzo zawyżone dawki. Ja byłam przerażona, bo ona mi y, od początku na przykład welafaksynę, gdzie to się podaje od dawki tam tej najmniejszej i to się obserwuje pacjenta i wtedy się zwiększa, a ona mi walnęła powyżej maksymalnej dawki, bo trzysta pięćdziesiąt miligramów, a trzysta jest bodajże maksymalna, trzysta pięćdziesiąt, na początek, plus jeszcze jakieś te Abilify i te inne leki, w takich wysokich, ogólnie razem te leki dawkach, że byłam przerażona. Ja byłam przerażona. Ja rozmawiałam z taką koleżanką, y, która też na terapii w Gdyni się poznałyśmy, ona przyjmuje te leki, leczy się psychiatrycznie od lat i nawet ona, w tej chwili ona pracuje w zawodzie psychologa, bo skończyła studia, ona nawet to stwierdziła, że Kasia, no to jest bardzo dziwne, bardzo podejrzane, mi to jest, no jak, no to się nie zdarza, to nie jest normalne, żeby lek, y, nawet antydepresyjny, wenlafaksynę, żeby tak na początek w takich dawkach, tak, to się tak nie robi.
Więc to już było dziwne i ja wtedy wylądowałam, bo wiesz, wyobraź sobie, jak ja się czułam, jak ja byłam pod wpływem podanych mi w taki sposób, w takich wysokich dawkach <laughs> leków, na Akademii Medycznej w Gdańsku przez miesiąc, gdzie oni mi te leki całkowicie odstawili, ja to na to detoks mówię. Pomogli mi właściwie, żeby te leki odstawić, bo samemu nie wolno. No i dostałam w malutkiej dawce, tam minimalnej lek, citalopram, który miałam przyjmować pod kontrolą właśnie, tamten ordynator tam ten, tę już małą dawkę, dlatego było mi łatwiej później te leki bezpiecznie odstawić, tak? A tutaj sobie M O P pisze, że należy nadmienić, że leki nie były nigdy przyjmowane. To też jest kłamstwo. Jak można w piśmie urzędowym kłamać? No Artur, to się w głowie nie mieści, prawda?
Prawda, prawda. Prawda, prawda i ten, i to jest bardzo ciekawe. A Zofia nic ani razu nie dzwoniła do ciebie w tej sprawie.
No ja próbowałam, wiesz co, jeżeli masz numer do pani Zofii, bo ja nie wiem, czy ja, bo to chyba nie wiem, czy jest na stronie Stopzetu do niej telefon, numer telefonu, ale przestała odczytywać moje na Messenger, bo wcześniej odczytywała, ja z nią rozmawiałam chyba na takim tylko Messengerze, bo nie, to chyba nie było przez telefon, tylko na Messengerze się połączyłyśmy, z tego co ja pamiętam.
Mam. Aha.
Chyba tak, nie przez telefon, bo ja chyba nie mam do niej numeru właśnie. A ona przestała odczytywać moje wiadomości, wiesz, na Messengerze i no mogłabym spróbować zadzwonić do niej.
Znaczy, ja, ja też mam do ciebie parę pytań, jeżeli dałoby radę przez y, trzy minuty, cztery, żebyś odpowiedziała na moje pytanie. E, c- e, bo ty mówisz, że s- e, bo, bo to akurat będą, e, jedno pytanie będzie e, dosyć, e, postaram się tak e, z- zwięźliwie tak po- zapytać, e, bo mm, ty mówisz, że, e, że oni z jakichś tam przyczyn dali e, ciebie, e, dawali te leki i
Jeszcze raz powiedz, bo nie zrozumiałam. Jeszcze raz powiedz.
e, z przyczyn, e, z jakichś przyczyn ci chcieli cię do zakładu lub ci leki dać. Ja mam takie pytanie.
No,
Mm, Co ty sądzisz właśnie, czy to mogło, czy ty otwierałaś się politycznie, bo, bo na przykład e, psychiatrzy i, psy, i, pracownicy, i pracownicy szpitala psychiatrycznego e, uczestniczyli w, w, aborcjonist, e, w aborcjonistycznych protestach przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego. Czy myślisz, że takich osób jest więcej w tym zawodzie?
wiesz co ci mogę powiedzieć, bo jak to się wszystko zaczęło A tutaj jest takich absurdów więcej, ja tylko to przeczytałam, do tego co było więcej jest, co mnie spotykało. I ja się zaczęłam w pewnym momencie zastanawiać, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego mnie aż tak, tak byłam tak nawet
Otworzyłaś się politycznie? Wtedy się otworzyłaś politycznie.
ja się absolutnie nie udzielałam, ja od polityki jak najdalej, yy, tylko tak, yy, w tamtym czasie, bo to był dwa tysiące osiemnasty, to <laughs> jeszcze był czas, ja się wstyd przyznać, ale przyznam, dałam nabrać na PiS, ale to było krótkie, jak już się zorientowałam, to to wiesz. Yy, ale mój kuzyn, to co ja sobie pomyślałam, bo mój kuzyn z Gdyni, on tam się, jeśli chodzi o PiS, on tam nawet jakieś stanowisko bodajże szefem klubu nawet, ja to z internetu wiem, yy, sprawdziłam w internecie, bo jak ja wróciłam w ogóle z Wielkiej Brytanii, yy, zanim właśnie do tego gabinetu się wtedy, bo depresyjnie się czułam, no to ja w Wielkiej Brytanii pracowałam sezonowo przez wiele lat. W sumie ja wtedy wróciłam akurat po ciężkiej pracy przez rok w hotelarstwie w Wielkiej Brytanii, wiesz? Więc ja tak nie wiedziałam do końca w Polsce, wiesz, co w tej rzeczywistości, co tu się dzieje. I to, że mój kuzyn, Michał Stróżyk, że on takie pozycje tam w Trójmieście, no był chyba nawet kandydatem na prezydenta Sopotu i tam i on politycznie też działa, no to ja się z internetu dowiedziałam przypadkowo, ponieważ ja z kuzynem nie mam kontaktu od dziecka, ze względu na takie rodzinne, wiesz, konflikty, mi było żal, bo ja miałam naprawdę jedenaście lat, jak przestałam, nasi rodzice po prostu się rozeszły drogi i mi wtedy, pamiętam, żal było, tak, bo to wiesz, kuzyn to jednak jest prawie jak brat. Yy, więc to może to, więc ja sobie pomyślałam, bo yy, wiem, w jakim systemie Polska, yy, wiadomo, nie, że, że tak robili kiedyś, jak jeszcze rodzina, rodzinę może jeszcze, jeżeli by tam, wiesz, mogli jakoś nękać, tak? A to są miasta sąsiadujące, Wejherowo i Gdynia.
Tak, tak, można promem dojechać.
No to wiesz, ja sobie po prostu myślałam, ale ja, aha, jeśli chodzi o politykę, to ja absolutnie na Facebooku, ale tam to wiesz, zapisem, ale to wiele ludzi, jakieś tam memy, jakieś takie głupoty, ale to mi szybko przeszło. Ale się bardziej ja tak jakby w Wejherowie nie udzielałam jakoś oficjalnie, ale w sensie takim, jak to nazwać, nie działacz społeczny, tylko zwykła mieszkanka, która po prostu jak zauważy na przykład, że jest krzywy chodnik, że trzeba naprawić, albo że coś mi się po prostu nie podoba, na przykład Polskiego, jeśli konkretnie chodzi o tą aferę z łabędziami, to Dziennik Bałtycki o tym napisał artykuł, znajdziesz w Dzienniku Bałtyckim, afera z łabędziami, okaleczono łabędzie, okaleczono łabędzie w Parku Majakowskiego. I ja jako taka, wiesz, spacerowiczka zauważyłam, że coś z łabędziami się dzieje złego.
I pamiętam, że już później, później, jak byłam na stażu w Redzie, w Redzie, w Urzędzie Miasta, ja tylko coś w rozmowie powiedziałam, ale w ogóle to było też dziwne, że ja nie miałam komputera tam na biurku. To tak jakby było zaaranżowane już, że mi takie sytuacje po prostu dziwne y, zorganiz- no, zaaranżowali. Ja coś w rozmowie, pamiętam, powiedziałam, że coś o tych łabędziach, o tym parku i oni tam też to przeciwko mnie obrócili sytuację. W ogóle mnie wywalili z tego stażu. A, bo ja jeszcze powiedziałam, to było niewygodne, bo yy, w Urzędzie Miasta w Redzie był plakat w tamtym czasie filmu Pokos Agnieszki Holland, tak? Plakat był. I ja jako stażystka, no chciałam y, oddziału kultury, a ja jestem też po specjalność marketing, mam taką y, dyplom, jeśli chodzi o moje wykształcenie, specjalność marketing. To się tak interesowałam, będąc tam na stażu, co mogłabym tam y, robić, chociaż nawet mi komputera nie, na biurku nie zapewnili. No i chciałam porozmawiać, już poszłam się, wiesz, zwrócić, jak był taki czas, że ja nie miałam co tam robić, żeby po prostu o tym Pokos, no taka rozmowa po prostu, rozumiesz, stażystki.
Wiem, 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 bo chciałem ci jeszcze jedno i ostatnie pytanie zadać, bo już dużo informacji powiedziałaś, ale chciałem się właśnie zapytać ciebie, czy y, w czym Zofia Filipiak miałaby ci pomóc, jeżeli chodzi o sprawę tą? Jeżeli w po...
Wiesz co, to samo co ty w tej chwili czynisz, w sensie takiej właśnie rozmowy, żeby się ludzie y, dowiedzieli, a Zofia Filipiak akurat tą tematyką, jak obejrzysz na YouTube, to ona właśnie tam są pokrzywdzeni poprzez moc i w związku, y, jak to się mówi, no, z psychiatrią, tak? Taka zależność straszna jakby.
No, nasz kanał też.
I ona tam kilka nawet, tak starsza pani i tam, nie wiem, jeszcze chyba, yy, i ona akurat, akurat to, co ja, to co mnie spotkało, czyli jakaś zależność jest, bo to się musi dziać wtedy w skali całego kraju, tak? Związek opieki socjalnej, jak oni współpracują z psychiatrami, co oni wyprawiają, co oni, no wiesz co, dla mnie to to jest w ogóle jakiś proceder ekster, eksterminacji, to może być nawet. Ja byłam przerażona do tej pory, wiesz, że ja jestem do tej pory jeszcze straumatyzowana, tak?
To na pewno.
Tym przerażające.
No, no, no to, no to, no to już jeszcze coś chciałabyś dodać, Kasiu?
Wiesz co, ja ci chciałam bardzo podziękować za to, że zamieściłeś na swoim kanale ten dokument dramat w szpitalu psychiatrycznym dziecięcym, dziecięcym, bo to jest, wiesz co, tam, tam są zebrane te wszystkie, to już wcześniej było chyba w Uwadze, w Onecie, ale na przykład ci powiem, teraz taki dokument, wiesz, nie dokument, artykuł pod tytułem Piżamki, też Onet. Ja ci powiem, że ja do końca nawet nie jestem w stanie tego doczytać, bo to jest tak ciężkie dla mnie, doczytam do połowy Później muszę znowu jakby wrócić do tego, bo jest to tak ciężkie. I tutaj jak to można sobie w takiej formie, że czyta to pani, to łatwiej to, to ludzi może dotrze, będzie to łatwiejsze w takim przekazie, wiesz. Ja no, zaczęłam to udostępniać też po znajomych, bo nawet y, żeby podawać to do ludzi, bo żeby do ludzi jakby to sobie uzmysłowili, żeby to do ich świadomości w ogóle dotarło, co się dzieje, prawda?
No tak. No tak, to jest właśnie najważniejsze. No i dziękuję, i dziękuję też, że udostępniłaś. No to życzę ten, przepraszam, bo my mamy akurat mało czasu, a ten, ale dobrze, że, dobrze, że wiele rzeczy powiedziałaś i to jest bardzo ważne dla nas, że warto mówić na ten temat.
Tak. Ja ci również.